Cześć. Słuchasz podcastu doPrawdy, gdzie z perspektywy chrześcijańskiej rozmawiamy o otaczających nas realiach społecznych, politycznych, socjologicznych i wszystkim tym, co mieści się w kategoriach rozterek życia codziennego. Rozterek zarówno bardziej skomplikowanych i ideowych, jak i tych, które mamy jako zwykli zjadacze chleba funkcjonujący w społeczeństwie. Doprawdy, czyli do Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem i którego dzieło zbawienia na krzyżu stanowi sedno omawianych tutaj zagadnień oraz tematów. Tym razem bez zbędnego przedłużania, ponieważ Ania później dokładniej zarysowuje oś naszej dyskusji. Po prostu witam serdecznie w kolejnym podcaście doPrawdy, który pojawił się w perspektywie miesiąca od poprzedniego. Nie jest to półtora roku od poprzedniego, ani rok. Także <laughs> obyśmy utrzymały to tempo i regularność. I życzymy miłego słuchania.
Byłaś kiedyś na strajku klimatycznym?
Byłam raz z tobą, <laughs> ale nie, byłyśmy tak przechodnio na chwilę i widząc po prostu masę licealistów, którzy przyszli tam z różnymi banerami i tak dalej, no nie pamiętam, jakie mieliśmy refleksje, chyba po prostu, że było głośno i trochę dziwnie i poszliśmy gdzie indziej.
Ale nie tak, jak myślicie.
Ale czy strajk klimatyczny? No właśnie, ja mam dużo takich osobistych emocji, przemyśleń i refleksji na temat w ogóle klimatu, paniki moralnej związanej z kryzysem klimatycznym. Czy w ogóle to jest panika moralna? Ja myślę, że to jest uzasadniona panika w niektórych przypadkach. Też wydaje mi się, że staram się śledzić różne nowinki ze świata ekologicznego, jeżeli chodzi o prognozy dla naszego świata, dla naszej planety odnośnie różnych zmian, które nadejdą prędzej czy później. Myślę, że dość szybko niestety i że my jeszcze dożyjemy w sumie, możliwe, no chyba że Chrystus wróci, to nie, ale że jest duża perspektywa, że nasze pokolenie dożyje pewnych konsekwencji związanych z eksploracją Ziemi.
Mm. Mhm. No, więc ogólnie jest to dosyć głośny temat. Myślę, że od jakiegoś już czasu. Głośny zarówno na arenie politycznej, międzynarodowej, społecznej. Wszyscy się trochę nad tym zastanawiają. Myślę, że też trochę kontrowersyjny w światku chrześcijańskim i tutaj oczywiście też porozmawiamy trochę dzisiaj dlaczego.
Na pewno jest tu wiele kwestii. Czy jak jako chrześcijanie możemy reagować na coś takiego jak kryzys klimatyczny? Jak w ogóle powinniśmy myśleć o jakimś takim podejściu do natury, do środowiska? Czy chrześcijaństwo ma coś na ten temat do powiedzenia, czy raczej po prostu jest to kwestia, która jest poza naszym życiem chrześcijańskim i niech się dzieje co chce, bo Pan Bóg jest suwerenny.
Mhm.
No i też pytanie, okej, jeżeli my w świecie skomplikowanym, jeżeli w ogóle cokolwiek robić, to jak? Czy tutaj ma to jakikolwiek sens? I jak, jeżeli już taka nasza aktywność mogłaby wyglądać? I w sumie czy kryzys klimatyczny, bo często jest łączony z pewnym konkretnym zestawem postulatów światopoglądowych, i czy to właściwie tak musi być?
Mhm.
I czy to nie jest jakaś konstrukcja <laughs> dosyć współczesna?
No właśnie, to może ja się podzielę taką delikatną prywatą, ale to będzie delikatna prywata. Ja miałam taki moment w życiu parę lat temu, że mnie bardzo zainteresował ruch Zero Waste, tak jakby bardzo. I bardzo mi się spodobały idee idące za tym, żeby nie produkować śmieci, żeby sobie tam właśnie nie używać foliowych reklamówek na zakupach, żeby redukować te śmieci do absolutnego minimum, nie marnować niczego i tak dalej. I trochę dzięki temu weszłam trochę w tę bańkę ekologiczną, klimatyczną, zero waste'ową. I im dłużej siedzę w tej bańce, chociaż jakby po jakimś czasie po prostu zrozumiałam, że no niestety mój tryb życia i mój czas, który mogę poświęcić na redukowanie śmieci, czasem nie idzie w parze po prostu z tym, że muszę zrobić szybko zakupy i akurat nie znajdę szamponu w kostce, tylko muszę kupić zwykły szampon w plastikowym opakowaniu. To jednak jakoś tam docierają do mnie różne nowinki z tego świata klimatycznego i alarmującego zmiany klimatyczne. No i często to są dla mnie no, bardzo duże problemy, w sensie takie autentycznie, że ja się zastanawiam, czy ja nie mam jakiejś moralnej odpowiedzialności jako chrześcijanka do tego, żeby zapobiegać tym rzeczom. Na zasadzie, no nie wiem, no nie mówię tutaj o tym, że o, tylko temperatura się zmieni, nie, i coś tam. Tu chodzi o wiele różnych kwestii, cały przemysł tekstyliany, wyzyskiwanie pracownic takich hurtów.
Mhm. Mhm.
Jest bardzo dużo takich dużych kwestii, które mogą być przytłaczające i myślę, że chrześcijanie jako osoby, które powinny świadczyć o Bogu, który jest dobry, o Bogu, który o nas nie zapomniał, o Bogu, który wie, co robi, jest suwerenny, dopuszcza niektóre rzeczy, niektóre nie, że my jesteśmy jakoś powołani do reagowania na te rzeczy. Pytanie też w jakiej skali, nie? No bo to też jest kwestia skali na zasadzie, na ile ja jako zwykły tutaj człowiek, który chce kupić skarpetki, mam realny wpływ na to, że to będą skarpetki zrównoważonego rozwoju zrobione przez kogoś i żeby mnie było stać na te skarpetki, no to jest bardzo dużo kwestii, także oddaję Ci głos.
Mhm. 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 Tak. Tak, nie no, jest tu dużo kwestii i myślę, że podjęłaś ważny wątek tego, że No, kryzys klimatyczny się dzieje, ale żyjemy w świecie na tyle zglobalizowanym i połączonym różnymi jakimiś tam sieciami. Wiele z tych procesów, które przyczyniają się do jakby napędzania dalszego naszej wspaniałej katastrofy klimatycznej, dzieje się gdzieś tam z daleka od nas.
Mhm.
I wydaje mi się, że no, jako świat zachodni dokonaliśmy eksportu wielu problematycznych zagadnień, czy to masowej produkcji produktów niekoniecznie wielkiej jakości, ale które napędzają przemysł i napędzają też tą rynkową logikę tworzenia potrzeb, to gdzieś tam zostało wyeksportowane i dzieje się daleko od nas.
Mhm.
I wydaje mi się, i to znowu też związane jest z tym, że nie wiem, odeszliśmy od kultury, w której każdy ma swoje małe gospodarstwo i nie wiem, dzieci tam sieją jakieś nasionka, tata pomidorki rosną i wszyscy potem się spotykają na święto żniw i nie wiem, jedzą wspólnie jakieś tam dynie czy jabłka czy cokolwiek.
Pomidorki rosną. Mhm.
Więc odeszliśmy <laughs> bardzo daleko od tego rodzaju, no można też powiedzieć starotestamentowej rzeczywistości, w której no, mamy często wzmianki o tym, że tam lud Izraela kultywuje swoje oliwki i uprawia ziemię i Pan Bóg zapewnia urodzaj i radujemy się w tym urodzaju i w tym, że ta ziemia zapełnia nasze potrzeby.
Mhm.
Więc jesteśmy w zupełnie innej rzeczywistości, gdzie nie tylko jakby wytwarzanie nawet produktów jedzeniowych czy wszelkich innych dóbr bardzo się od nas oddaliło. I wydaje mi się, że to też może powodować, że jako chrześcijanie sami nie myślimy o tym, bo to się gdzieś oddaliło, więc w naturalny sposób przestało być to jakimś takim fokusem naszego zainteresowania, no bo po prostu jest poza spektrum.
Mhm. Mhm.
Żyjemy sobie gdzieś tam, kupujemy jakieś produkty, staramy się ogarnąć budżety, a gdzieś tam dzieją się jakieś wielkie procesy w stylu kryzysy klimatyczne, zarządzają tym jakieś organizacje międzynarodowe, jakieś rządy, jakieś ruchy aktywistyczne, poruszają te zagadnienia, ale wydaje mi się, że czasami poddajemy się takiej refleksji, że to nas właściwie nie dotyczy, że my żyjemy sobie właśnie w naszych tutaj, naszych kościołach, w naszych tutaj obszarach zainteresowań, ewangelizacji i tak dalej, ale to nie jest takie issue dla nas i to jest bardzo wielka rzecz, która jest gdzieś tam w świecie polityki.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy też masz takie wrażenie.
Tak, i ja bym powiedziała nawet, że przynajmniej w tym środowisku chrześcijańskim, w którym ja się obracam, no to jakby te kwestie klimatyczne, kwestie zrównoważonego rozwoju i tak dalej, że one są kojarzone raczej po prostu z frakcjami lewicowymi politycznymi, w związku z czym nie są kościelne, chrześcijańskie, nie są w ogóle na agendzie, tak?
Mhm. Tak.
I no mnie to trochę boli w takim sensie, że no to są realne problemy, w sensie to dotyczy nas wszystkich i jakby no to my ludzie, tę ziemię, którą Bóg nam dał po to, żebyśmy się o nią troszczyli, dbali i tak dalej, no doprowadziliśmy do takiego stanu, gdzie no najnowsze raporty mówią o tym, że już nie ma jakby odwrotu od niektórych zmian, które zajdą za paręnaście, parędziesiąt lat, tak?
Mhm. Mhm. No tak.
I no właśnie przez to, że to jest kojarzone, że bo to są te wszystkie lewicowe, straszne rzeczy na tych lewackich, liberalnych uniwersytetach omawiane, to mam wrażenie, że to w ogóle nie wchodzi do tego dyskursu kościelnego. Matko, używam trudnych słów, przepraszam. <laughs> Ale no po prostu do zakresu dyskusji.
Z zakresu dyskusji.
No i ja bym na przykład chciała usłyszeć kazanie o tym, jak dbać o planetę, nie? Albo chciałabym przeczytać, no nie wiem, jakąś książkę chrześcijańską. No co prawda ja jakoś tam próbuję czerpać, ale to raczej są źródła zagraniczne, no bo w Polsce średnio jest coś takiego znaleźć.
Mhm.
I brakuje mi tego, brakuje mi, że na przykład, żeby, nie wiem, młodzieżówka poszła na Dzień Ziemi sprzątać las <laughs> i to jest takie głupie, nie?
Mhm. Tak.
Ale no, zastanawiam mnie, czemu tego w ogóle nie ma w agendzie, skoro to jest ważne.
Tak. To jest bardzo ciekawe, co mówisz, zwłaszcza pod kątem no, dosyć ciekawej no, biblijnego podejścia do tych kwestii, ponieważ już od samego początku no, pierwsi ludzie zostali umieszczeni w ogrodzie, którym mieli się zajmować, który mieli kultywować. Raczej nie pamiętam, żeby mieli stworzyć z niego fabrykę przemysłową, która ma wydobywać wszystkie zasoby od razu z ziemi. Oczywiście tutaj nie krytykuję, nie jestem Tolkienem i nie uważam, że wszelki rozwój jest zidentyfikowany ze złym Sarumanem.
Mhm.
Nie mówię tego. Mówię raczej o tym, że no, w Biblii jednak przedstawione jest to taka misja człowieka jako mądre zarządzanie i o dbanie o to miejsce, w którym przyszło nam żyć, ponieważ ono też zostało stworzone przez Boga i takie trochę narzucanie, wydaje mi się, logiki, która się wykształciła w ostatnich kilku wiekach, czyli takiego podejścia, że no właśnie musimy mieć postęp i ten postęp musi się dziać kosztem wszystkiego innego, bo jeżeli dzieje się postęp, to znaczy, że to jest dobre dla nas i dobre dla wszystkiego i dobre dla świata i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc to jest na pewno jeden wątek. A drugi wątek jest taki, że właśnie często wśród takich dyskusjach politycznych no, dzieje się tak, że jeden postulat zostaje po prostu jakby, nie wiem, dołączony do innej gromady postulatów i to wcale nie musi tak być. Wydaje mi się, że są solidne chrześcijańskie fundamenty do, nie wiem, mówienia o jakby jakiejś takiej ekologicznej etyce chrześcijańskiej, która jakoś by mogła nam nas kierować w tym, jak funkcjonować w konsumpcyjnym <laughs> społeczeństwie i jak, nie wiem, kultywować, no nie wiem, właśnie nasz otaczający świat jednocześnie nie zatracając z oczu jego stwórcy.
Mhm. No. Mhm. Z drugiej strony ja bym jeszcze poruszyła jedną kwestię, że właśnie no można rozmawiać o tym, że jest tyle kwestii okołoklimatycznych, które są trudne globalnie, są problemami i że trzeba je podnosić do świadomości ludzi w kościele, żeby wiedzieli, że jest źle, coś tam. Ale tak naprawdę wydaje mi się, że dużo osób może się znajdować w takim zawieszeniu, że niby mają świadomość, że jest źle, ale w sumie co ja mogę, nie?
Tak.
No bo jakby zacznę segregować śmieci, a potem ci ludzie przy śmieciarce, którzy pracują, będą je i tak mieszać ze sobą i jaki to ma sens, nie?
Mhm.
Albo no co ja mogę? No mogę oszczędzić i kupić sobie tą, nie wiem, koszulkę z bawełny ekologicznej, z zrównoważonego rozwoju, ale z drugiej strony, czy moja pensja pozwala mi na to, żebym faktycznie kupowała te produkty, które są produkowane w Polsce etycznie i tak dalej, czy pozwala na to, żeby kupić sobie koszulkę jednak w tym H&M-ie, tak?
Mhm.
I jakby jest wiele takich jakby dyskusji o tym, w jakim stopniu my możemy w ogóle coś zrobić, a w jakim jesteśmy w pewnym <laughs> sensie skazani na tą kulturę konsumpcyjną i na te rzeczy, które są tańsze i niekoniecznie etycznie produkowane, że no jako chrześcijanie też możemy mieć taki, no nie wiedzieć do końca, co zrobić, na zasadzie w jakim stopniu ja mam się przejmować tymi globalnymi problemami, kiedy sama nie mogę, nie wiem, pozwolić sobie na to, żeby kupować rzeczy za 200 zł typu spodnie, a nie wiem, dżinsy za 50, tak?
Mhm.
W sensie w jakim stopniu ja mam w ogóle się przejmować jakby globalnymi konsekwencjami za wyliczonymi wedle jakichś algorytmów i jakichś przewidywań naukowców, skoro powinnam ufać Bogu, że wszystko będzie okej i w jakim stopniu w ogóle ja mam się tym zajmować i też jak bardzo zagłębiać, jaką wiedzę, jak bardzo specjalistyczną wiedzę muszę posiąść.
Mhm. Mhm.
I myślę, że no tak na ludzki rozum można być zagubionym w tym wszystkim.
Tak.
W sensie, że można czuć, że coś się powinno zrobić, ale nie wiedzieć do końca jak. Z drugiej strony też można czuć z tego środowiska chrześcijańskiego, że w sumie trzeba myśleć, o, to jest trochę taka rzecz, że ja mam wrażenie, że dominuje tutaj właśnie taka tendencja do takiego delikatnego sugerowania, że trzeba myśleć pozytywnie, że Bóg się zatroszczy, że będzie okej, jak Bóg zechce suwerennie coś zrobić, to zrobi.
A i tak ziemia się skończy kiedyś.
A i tak ziemia się skończy, więc po co w ogóle się tym zajmować i tak dalej. A z drugiej strony mamy tę jakby frakcję, która zakłada, że nie, no jakby trzeba coś w sensie robić, bo już wszyscy zauważają, że są upały, których nie było, albo jest więcej burz, albo było tornado w Czechach rok temu.
Mhm. Mhm.
No to jakby rzadko się zdarza, nie?
Mhm. Tak.
I coś się zmienia, ale właśnie nie popadać w taką panikę. Jestem ciekawa, co ty myślisz o takich właśnie praktycznych zastosowaniach tego, o czym teraz rozmawiamy, nie?
Mhm.
No bo też nie chciałabym, żebyśmy rozgrzebały ten temat tak po prostu siu i róbcie sobie, co chcecie z tym.
Tak. Tak, i wszyscy poczuli się przytłoczeni tym i
Pogadane, doprawdy. Dziękujemy, podcast się kończy, do widzenia, no.
tak, niech każdy napisze, przeczyta sobie jeszcze raz Księgę Koheleta na dobranoc.
Żartuję, zostańcie. Możesz <laughs> marnościami.
<laughs> No nie wiem, wydaje mi się, że jakaś taka pierwsza rzecz to jest trochę identyfikowanie takich podstawowych logik, które stoją u podstaw tych wszystkich dyskusji, czyli zastanowienie się, na ile Jakie są nasze postawy i czy naszą postawą wobec świata, w którym żyjemy, na przykład jest właśnie takie rozumienie, że no nie wiem, ja zasługuję jako człowiek na nieograniczony zakres wyborów, ja zasługuję na takie produkty, ja powinienem mieć, powinnam mieć wszystko, czego chcę, tak szybko jak tego chcę i ogólnie to wszystko gdzieś tam powinno się kręcić wokół mojej natychmiastowej gratyfikacji, bo wydaje mi się, że jest to takie myślenie no, wykreowane jednak przez nasz kontekst, w którym żyjemy i bardzo łatwo jakoś je zaabsorbować, nawet dosyć nieświadomie, no.
Mhm. Mhm.
Myśląc o tym, że no ja muszę mieć wszystko zawsze dokładnie takie nowe i nie przywiązujemy się ani do rzeczy, ani do nie wiem, jakichś takich... To może też powodować, że troszeczkę tak sceptycznie patrzymy na jakieś, nie wiem, jakąś tradycję głębszą, bo chcemy, żeby wszystko cały czas jakoś tam było odnawiane, żeby tutaj nowsze, lepsze, bardziej efektywne produkty powstawały.
Mhm.
Może też prowadzić do takiego braku szacunku wobec, no nie wiem, jakichś starszych sposobów robienia rzeczy. Może to trochę abstrakcyjnie brzmi, ale wydaje mi się, że to jest jakiś taki podstawowy poziom, w którym faktycznie możemy coś zrobić. Możemy się zastanowić, czy takie konsumpcyjne myślenie gdzieś tam nas charakteryzuje, czy faktycznie uważamy, że coś się stanie, jeżeli nie będę mieć tego, albo nie będę mieć tego, albo tego zestawu gadżetów i czy mierzymy nasze potrzeby jakby potrzebami, które są generowane wokół nas i to, jak się przedstawia, okej, tak powinno wyglądać dobre życie, mogę mieć wszystko, czego chcę i nie muszę się przejmować konsekwencjami.
Mhm. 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 Ale ci Bóg pobłogosławił.
Ale ci Bóg pobłogosławił i możesz teraz do woli marnować jedzenie i tak dalej.
Możesz kupić sobie koszulkę Calvina Klein.
<laughs> No więc wydaje mi się, że to jest jakiś taki pierwszy krok. <laughs> Takie, no właśnie, zastanowienie się trochę nad tym i zidentyfikowanie naszych postaw, bo jakby jeżeli zaczniemy się zastanawiać nad tymi naszymi postawami, to jest ważny początek. Nawet jeżeli nie będziemy w stanie zmienić odgórnie, nie wiem, wkroczyć na mównicę ONZ-u i powiedzieć: moi drodzy, zamykamy wszystkie fabryki produkujące taką i taką ilość dwutlenku węgla i wszyscy przestajemy jeść mięso, ponieważ ono się przyczynia tutaj do dalszego napędzania kryzysu.
Oczywiście. No, o, teraz taki wątek poboczny. Myślę, że też taką kwestią etyczną, moralną, która jest jakoś trudna do tego chrześcijańskiego spojrzenia, no to jakby taka przytłaczająca świadomość tego, jak bardzo niektóre sfery gospodarki są ze sobą połączone, na zasadzie, że jeżeli, no bo jeżeli się słyszy na przykład, to a propos pytałaś o strajki, słyszymy, że zamknijcie kopalnię węgla, nie, coś tam, no to jakby patrząc tak, chcąc z chrześcijańskiej strony podejść do tego tematu, to ja się czuję powołana do rozważenia tego, co się stanie, jak my zamkniemy te kopalnie węgla.
Mm. Tak.
Jakby czy faktycznie ludzie będą wtedy mieli czym ogrzewać swoje domy, czy ludzie, którzy pracują w kopalniach, będą mieli gdzie pracować.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo duży problem systemowy I to może być przytłaczające właśnie dla nas jako takich zwykłych ludzi, którzy za bardzo nie mają wpływu na wszystkie te procesy i ustalenia.
Mhm.
Ale właśnie wracając do tego, co można robić w zamian, żeby w ogóle mieć jakieś, no nie wiem, poczucie, że ja robię to, co jakby Bóg chciałby, żebym <laughs> robiła, w sensie troszcząc się o tę ziemię, no to myślę, że właśnie tak jak powiedziałaś, że weryfikowanie tych własnych potrzeb i zastanowienie się, czy ja na pewno potrzebuję mieć to i to i czy na pewno ta nieograniczona możliwość wyboru jest mi do czegokolwiek potrzebna, czy w ogóle tak powinno być, żebym ja się czuła tutaj panem swojej wypłaty i swoich możliwości konsumpcjonizmu i tego, co mogę kupować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z drugiej strony, no też myślę, że często też nawet chrześcijanie mają takie podejście, że jeżeli system, który ma coś naprawić, jest wadliwy i niekonsekwentny, to ja nie będę robić tego dobrze.
Tak.
Na zasadzie, że no jeżeli wiemy, że ta segregacja śmieci w mieście X jest taka średniawa, bo oni i tak to wrzucają do jednego kontenera, to ja się nie będę tym przejmować.
<laughs> Mhm. Mhm.
No to mam takie, ale może powinniśmy, w sensie na przykład korzystać z tych, no nie wiem, jakiejś tam logiki zgłoszenia tego gdzieś, że może fajnie by było się tym zająć i myśleć o tym bardziej partycypacyjnie, przyszłościowo, na zasadzie nawet jakiejś lokalnej partycypacji.
Mhm.
Ja nie mówię o tym, że trzeba wstępować do Sejmu, <laughs> tylko no, kontynuuj.
Ale to ważną rzecz poruszyłaś w sumie, że jakby bardzo, jakby nie mówię, że rysuję tutaj jakiś program polityczny czy cokolwiek takiego, <laughs> dokładnie, ale no ta lokalność jest jednak bardzo ważna, jednak, że powrócenie do trochę takiego może troski o miejsce, w którym mieszkamy, w ramach oczywiście naszych możliwości, jakieś właśnie troska o tym, jak wyrzucamy te śmieci, czy śmiecimy na ulicy, czy no nie wiem, możemy się zaangażować w to, żeby to miejsce było bardziej przyjazne dla mieszkańców.
Doprawdy głosujcie na nas. Mhm. Mhm.
Oczywiście wiadomo, że to jest ważenie różnych priorytetów czasowych i różnorodnych, ale też takie no właśnie docenienie takiej swojego miejsca na tej ziemi.
Mhm.
Oczywiście wiemy, że też jest to ciężkie, bo czasami się przeprowadzamy wielokrotnie, no ale patrzenie właśnie na potrzeby na tym poziomie i nawet Kościół, nie mówię, że to ma być priorytet oczywiście zaangażowania, tak? Ale też możemy mieć jakąś wrażliwość na tą społeczność naszą, w której istniejemy.
Wpadło mi do głowy takie piękne hasło, które się rymuje. To jest po prostu kwintesencja.
Tak. Jakie?
Że, ale będę się śmiała, bo to będzie takie bardzo wzniosłe. Że to, co jest przytłaczające globalnie, musi zostać zatroszczone lokalnie.
Wow! Zostać zatroszczone lokalnie. Piękne.
<laughs> Tak, że może wymagać troski lokalnie, też można tak powiedzieć.
Tak.
Myślę, że to na cytacik taki na Instagrama.
Bardzo mi się podoba.
Wspaniałe.
Tak.
No, ale właśnie, że no, mam wrażenie, że też nawet w kościołach, jeżeli dzielimy się swoimi poglądami z innymi wierzącymi i jest jakaś, no nie wiem, debata odnośnie, no nie wiem, tych kwestii środowiskowych podnoszonych przez środowiska polityczne i tak dalej, No to, że właśnie często posługujemy się tymi globalnymi kategoriami, że czy ja wierzę w kryzys klimatyczny, albo czy ja wierzę, że lodowce stopnieją, nie?
Mhm. Mhm.
I rozmawiamy o tym jako o jakichś abstraktach, takiej wymyślonych, <laughs> jakichś takich wymyślonych koncepcjach, co by było gdyby, a tak naprawdę, no nie wiem, może wystarczyłoby pogadać o tym, że hej, ja mam na przykład taki sposób na to, żeby, nie wiem, nie marnować plastiku, nie?
Tak. Mhm.
A ja mam taki sposób na to, żeby nie wiem, troszczyć się o tę planetę i na przykład moje ubrania, w których już nie chodzę, oddaję do domu dziecka, żeby tam dzieci mogły się ubierać w te ubrania i żeby te tekstylia też zostały jakoś tam wykorzystane ponownie, no, albo na przykład, no ja nie kupuję w tym sklepie, bo coś tam, bo kupuję w innym i tak dalej, że w sensie to wcale nie trzeba czasem tak dużo i też nie trzeba popadać, myślę, w taki abstrakcyjnie policyjny sposób weryfikowania tego, czy ja dla środowiska robię absolutnie wszystko, co mogę, bo no kojarzę takie przypadki właśnie z jakiejś tam mojej bańki informacyjnej osób, które bardzo mocno weszły, nie wiem, w zero waste na przykład.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nawet takich, no nie wiem czy wierzących konkretnie, a wydaje mi się, że to akurat katolickie środowiska, i powiązały to jakoś tam, że to jest dobro planety, tutaj dla Boga, coś tam, coś tam.
Jasne.
No i skończyły na przykład z zaburzeniami odżywiania, bo nie potrafiły kupić sobie czegokolwiek w plastiku zapakowanego. A jak idziesz do Biedronki, to nawet ogórek jest w plastiku.
Mhm. Mhm.
Także myślę, że trzeba umieć to jakoś wyważyć na własne możliwości i też jakby zweryfikować, czy ja robię wystarczająco wedle moich możliwości, żeby się nie zajechać w sensie jakichś tam podstawowych funkcji życiowych, ale też żeby nie aspirować do rozwiązania globalnego problemu, bo tego prawdopodobnie nie zrobimy.
Mhm.
I tutaj właśnie jest miejsce na ufność Bogu, że On wybierze może takich przywódców politycznych, czy zmieni w ogóle gospodarkę świat w taki sposób, że jakoś uchroni nas przed niektórymi konsekwencjami, a może Bóg wręcz dopuści niektóre konsekwencje, żeby nauczyć swoje stworzenie i swoich ludzi, i że po prostu przesadzili.
Tak. Mhm. Tak.
I będziemy niestety cierpieć z tego tytułu. Ale czy to znaczy, że mamy tylko usiąść, założyć ręce i mówić, że bo ja lubię ciepło i lubię, nie wiem, kupować sobie w maku burger drwala i będę go jeść na potęgę?
Mhm.
No myślę, że nie. Że to jest też etycznie wątpliwe.
Okej, no myślę, że z tego wszystkiego wyłania się jakby konieczność skonfrontowania różnego rodzaju mitów i to zarówno mitów jakichś tam dominującym w świecie nas otaczającym, a także w światku chrześcijańskim. No i pierwszym takim mitem wydaje mi się jest właśnie to, że i to też jest coraz bardziej krytykowane, to nie jest nic nowego w sumie, ale że jakiś taki postęp na nieograniczoną skalę, postęp dla samego postępu, rozwój technologiczny, który nie bierze pod uwagę konsekwencji i podejście takie do przyrody czy do Bożego stworzenia, które chce tylko jakby wyekstrahować z niego jakieś jego zasoby, wynaleźć jego tajemnicę, no bo przecież my jako ludzie jesteśmy w stanie wszystko idealnie rozszyfrować i poznać i potem wykorzystać to dla naszych własnych celów.
Mhm. Oczywiście. Amen.
<laughs>
Przepraszam. <laughs> To jest żart.
No to jakby myślę, że to jest definitywnie narracja, którą należy skrytykować. No, jesteśmy jednak stworzeniem, a nie stwórcą i Boże stworzenie jest czymś, co oczywiście z czego możemy korzystać, z czego co możemy podziwiać, ale to nie jest coś, co możemy zredukować do jakiegoś takiego naszej podbudowy do wszelkiego rodzaju naszych pomysłów.
Mhm.
I tutaj akurat mi się kojarzy, może część z Was czytała, pamięta Siostrzeńca Czarodzieja. Oczywiście do Lewisa musi być nawiązanie czasami, ale no nie wiem, czy pamiętacie, ale tam właśnie ta postać głównego czarodzieja to był taki właśnie XIX-wieczny, chyba, <laughs> tak mi się wydaje, taki człowiek postępu, który wierzy właśnie, że można tutaj odkryć te połączenia między światami, a potem już jak się dostał do tej Narnii z naszą dwójką postaci, to był zachwycony tym, jaki ten nowy świat ma potencjał.
Tak.
Gdyby tylko tutaj biali ludzie mogli tu dotrzeć, to wykorzystaliby go po prostu do cna i to zarówno czy do produkcji broni, czy do czegoś tam innego, ale właśnie taka mentalność władców i panów, a nie stworzenia, które Pan Bóg umieścił tutaj po to, żebyśmy zarówno dbali o to, oczywiście funkcjonowali w tym i też wykorzystywali wystarczającą ilość do naszych potrzeb, ale no właśnie też uznanie swojego ograniczenia i skonfrontowanie tej takiej logiki takiej, nie wiem, nienawidzimy ograniczeń dla samych ograniczeń, bo jesteśmy ludźmi i my możemy i powinniśmy.
Mhm. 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 Dziękuję za nawiązanie do C.S. Lewisa. Jakby to był podcast bez C.S.
Oczywiście.
Lewisa, jest podcastem straconym.
Poprzedni chyba nie miał nawiązań.
Też miał C.S.
Miał?
Lewisa, ale potem powiedziałeś, że można to wyciąć, więc jeszcze zobaczymy, czy tam będzie na pewno C.S.
A to prawda chyba, tak. Tak, dobra.
Lewis, bo jeszcze nie został obrobiony ten materiał. W każdym razie proszę nas docenić, bo to jest już drugi podcast, który wyszedł dość szybko po poprzednim, także to jest po prostu skala, jakby to powiedzieć, skala postępu została wzniesiona na wyżyny odpowiedzialności twórczej ekspresji.
Postęp następuje. <laughs>
Piękne zdanie.
Pięknie to zostało powiedziane, naprawdę.
<laughs> Także żegnamy się z wami i mamy nadzieję, że nasze refleksje jakkolwiek dostarczyły wam jakichś cennych myśli i tematów do rozważań na najbliższe dni, tygodnie.
Zapraszamy do wspólnej refleksji oczywiście.
Tak, segregujcie śmieci, bo to jest ważne jednak.
I
<laughs> Nie kupujcie na Shein, bo to jest w sumie słabe.
nieetyczne. No.
Ale jak wam się zdarzyło coś kupić na Shein, bo bardzo potrzebowaliście, to też jakby to jest zrozumiałe dla osób, które po prostu nie mają możliwości inwestowania w jakieś inne rzeczy, które są swoją drogą bardzo drogie, umówmy się.
No i co? I co możemy więcej powiedzieć?
Może Marta, powinniśmy sami nauczyć się szyć i w ogóle samowystarczalni być.
Haftować?
Sami produkować nasze... Popatrz, kupimy sobie działkę, gospodarstwo, zwierzęta, ogródek, bawełna.
No. Dobra. O tak.
<laughs>
<laughs> Wyprowadzamy się.
To gdybyście kiedyś chcieli dołączyć do takiego przedsięwzięcia doPrawdy, to zachęcamy. Myślę, że mamy potencjał.
Tak. I ogółem będziemy żyć w takiej komunie i nie będziemy mieć dzieci, bo antynatalizm to jest przyszłość.
Tym pozytywnym akcentem. <laughs> Pozytywnym akcentem.
Nie, antynatalizm to jest już w ogóle temat na osobny podcast, także mam nadzieję, że kiedyś wrócimy.
Nie, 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 nie. Tak, ale dojdziemy do niego. W każdym razie dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie tej radosnej twórczości do końca i mamy nadzieję, że jeszcze wiele wspólnych refleksji przed nami.
Do końca, doPrawdy, do zobaczenia. Boom!
Boom!
Drugi.
Wow.